Dzień dobry, nazywam się Kalemba Maria i jestem z firmy DOEKO Group, a dzisiaj ze mną jest pan Maksymilian Surówka z firmy Go plus E-Auto. Dzień dobry, panie Maksymilianie.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy tutaj z panem przeprowadzić teraz taki krótki wywiad. No i tutaj takie moje pierwsze pytanie. Czym zajmuje się tutaj spółka Go plus E-Auto i jak przyczynia się oraz jaki wpływ ma tutaj na rozwój elektromobilności?
Spółka Go plus Auto zajmuje się rozwojem szeroko rozumianej infrastruktury do ładowania samochodów elektrycznych. Działamy zarówno jako operator, jak i sprzedawca takich rozwiązań. W tym momencie w naszej sieci, w sieci naszej spółki jest ponad czterdzieści ogólnodostępnych stacji ładowania na terenie całej Polski. E, oprócz tego bardzo mocno inwestujemy w segment sprzedażowy, tak żeby tą funkcję operatora mogły pełnić też inne podmioty, podmioty komercyjne na zbliżonych zasadach do, do naszych, ale za, za naszym pośrednictwem. Czynnie współpracujemy z jednostkami samorządu terytorialnego, tak żeby ta infrastruktura do ładowania tak naprawdę była jak najbardziej, jak najbardziej szeroka oraz żeby nie dochodziło do, do wykluczenia transportowego w zakresie właśnie podróżowania autami elektrycznymi.
Rozumiem. A proszę mi powiedzieć, jak samorządy tutaj biorą udział w budowie e, infrastruktury ładowania?
Kwestia samorządów jest, jest niezwykle trudna, dlatego że samorządy jako, jako jednostki muszą tak naprawdę same z siebie zauważyć tą potrzebę kształtowania tej, tej wspomnianej infrastruktury. Natomiast nasze doświadczenia pokazują, że jest z tym coraz lepiej.
Mhm.
Samorządy same zgłaszają się do nas z taką możliwością dzierżawy miejsca postojowego, parkingowego pod stację ładowania, dzięki czemu w takich miastach jak Rzeszów, jak Pisz na Mazurach, Kraków czy chociażby Tychy ta infrastruktura powstaje i dzięki temu jest ona oczywiście na bardziej przystępnych warunkach dla nas, dlatego że miasto daje na warunkach preferencyjnych taką, taką działkę, taki, taki grunt. A my, biorąc pod uwagę wysokie koszty inwestycyjne, ta stopa zwrotu trochę nam się polepsza, więc nasze, nasze doświadczenia są, są dobre, no i liczymy, że, że samorządowcy w całej Polsce będą kontynuować ten trend.
I za to trzymamy kciuki. A proszę mi powiedzieć, jak według Pana tutaj odnawialne źródła energii łączą się z samym zjawiskiem elektromobilności?
Odnawialne źródła energii stają się tak naprawdę nierozłączne. Oczywiście, jeżeli mówimy o stacjach ładowania, to, to trzeba wspomnieć, że mamy te stacje szybkiego ładowania i wolnego ładowania.
Te stacje wolnego ładowania mają pewien, pewien problem, jeżeli chodzi o, o kompatybilność z, z O Z E, dlatego że mówimy chociażby o samych dużych mocach, plus mówimy o, o ładowaniu prądem stałym, co może być nieco problematyczne. Natomiast technologia idzie, idzie do przodu. No i wierzymy, że, że i również to szybkie ładowanie we współpracy z fotowoltaiką chociażby będzie, będzie występować coraz powszechniej. Natomiast odnawialne źródła energii fantastycznie współpracują przy tych podmiotach, nazwijmy to niekomercyjnych, czyli domy chociażby jednorodzinne, gdzie, gdzie na dachu takiego domu znajduje się nawet niewielka instalacja, ale ona jest na tyle wystarczająca, że umożliwia ładowanie takiego samochodu, nawet tą niewielką mocą, ale biorąc pod uwagę, że to auto stoi w garażu przez te sześć, siedem, osiem godzin, jest to na tyle wystarczające, żeby przez noc naładować osiemdziesiąt procent stanu baterii takiego, takiego pojazdu, więc idealnie jedno z drugim się, się komponuje. Docelowo można powiedzieć, że, że będziemy coraz mocniej jako rynek wdrażać trend technologii vehicle to grid, czyli odnawia-, oddawania energii elektrycznej z pojazdu do sieci, czy vehicle to home, czyli nie do sieci, ale tylko jedynie w obrębie tej instalacji domowej, tak żeby dom mógł korzystać z prądu, który znajduje się, z energii elektrycznej, który znajduje się w aucie, jako taki, nazwijmy to, bank energii na, na kółkach.
Mhm.
Także te rozwiązania rozwijają się bardzo, bardzo mocno, a, a, a wszystko na to wskazuje, że oczywiście musimy do, doszusować trochę do poziomu zachodniego, natomiast wszystko idzie w jak najlepszym kierunku i cieszymy się, że, że możemy brać w tym udział.
Rozumiem. Super. Dziękuję bardzo w takim razie za Panu za poświęcony czas.